Wędkarza.
I szczupaczek na początek w pierwszym rzucie. Taki sobie, nie za duży oczywiście. Ale go tutaj cyk do wody. O, ta godzinka wschodzie słońca i chyba niewiele więcej będzie. Chociaż kto wie. O, kurwa, była następna ryba, ale się zagapiłem. Ale się kurwa zagapiłem. Sam nie wiem na co. Jak teraz nie będzie skupienia, to później już mi nie będzie potrzebne.
Siemano, wędkarskie świry. Dzisiaj taki mocno ekspresowy odcinek z Wisły. Z kilku powodów. Raz, że niespecjalnie mam dzisiaj dużo czasu i wyjście jest takie lekko na sztukę, gdyż z uwagi na brak czasu ostatnio na ryby bywam na nich bardzo rzadko i jak tylko się pojawiła jakaś okazja, żeby chociaż na kilka godzin wyskoczyć, to wyskoczyłem. Jak sobie planowałem, że od piątej trzydzieści od wschodu słońca max do dziesiątej, dziewiątej w zasadzie bardziej chyba nawet i się będę zwijał, wiesz, idzie fala upałów, w zasadzie już jest. I ktoś powie, co to za fala upałów, trzy dni po trzydzieści stopni czy tam dwa, natomiast dla mnie jest to już kurwa nie do przyjęcia. Ja nie znoszę temperatur powyżej dwudziestu pięciu stopni, a wyższych to już kompletnie nie toleruję. I teraz ktoś może powiedzieć, jak tak ci się nie podoba, to wypierdalaj do Finlandii albo na koło podbiegunowe. Natomiast z kolei jak wam się tak podoba, to wypierdalajcie do Włoch albo kurwa do Arabów, tam będziecie mieli ciepło. Ja chcę, żeby u mnie było zimno i chuj. W takich momentach lubię sobie zacytować pewnego znanego poetę, Ryszarda Andrzejewskiego. To właśnie zrobię. A cytat ten brzmi: chuj mnie obchodzi hipokrytów społeczeństwo, które nigdy ze mną w jednym szeregu nie szło. Wyjebane mam, że ktoś tam może sobie chcieć upały. Ja nie chcę i chuj. Dla mnie to już męczarnia. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że się szybko skończą i że znowu zacznie deszcz napierdalać, albo że się przynajmniej zrobi ochłodzenie jakieś tam do dwudziestu stopni w maksie. Na koniec lata i tyle. Tutaj jest taki pierwszy powód, w zasadzie drugi, no bo ten, że nie mam dużo czasu dzisiaj. Dwa, że zaraz się zrobi gorąco. A trzy, że z jednej strony dzieje się kompletny chuj. W pierwszym rzucie miałem branie małego szczupaczka i można by to potraktować jako klątwę pierwszego rzutu, chociaż ja w nią nie wierzę. No i potem długo, długo nic się nie działo, aż przypierdolił mi szczupak taki z siedemdziesiąt centymetrów z nurtu. No i na rozkręconym po piździe hamulcu, przyszykowanym na branie bolenia na krótkim dyszlu, zjebał się w tym nurcie. Oczywiście, standardowo. Trudno co zrobić, no ale, no ale po tym, po tej spince jeszcze bardziej mi się odechciało. A liczyć na takie branie drugie dzisiaj, no to trochę byłaby jednak przesada. W związku z czym jeszcze parę rzutów gdzieś tam wykonam i będę się zawijał, bo Raz, że plan na ten dzień jeszcze jakiś tam mam całkiem inny. Dwa, że naprawdę już mi się nie chce, a zaraz się zrobi tak ciepło, że i tak nie wytrzymam. I taki to szybki dzionek na Wiśle. Ale ja jeszcze tak wracając do tego szczupaka, bo ja go widziałem w polaryzacyjnych okularach, bo się tam pod powierzchnią przewinął. Taki mniej więcej siedemdziesiąteczka. Bardzo chudy i bardzo jasny. Tak oczywiście jest na wyrost to, co powiem, bo jedna ryba w dodatku nie wyjęta, a wiosny nie czyni. No, w zasadzie to może nawet druga, bo taką sześćdziesiątkę bardzo podobną wyjąłem, też bardzo chudą i w takim piaskowym bardziej kolorze niż zielonym. Pomimo tego, że jest tutaj trochę roślinności, on by mógł być zielonawy, ale był bardziej taki piaskowy. I w związku z czym świta mi taka myśl, że może kurwa powróci populacja takiego nurtowego, rafowego szczupaka do Wisły. Czy może powraca? Starsi wędkarze być może pamiętają takie szczupaki chude w kolorze piaskowym, które brały gdzieś tam z raf z kamieni z płynącej bardzo szybkiej wody. Czy bardzo szybkiej to może przesadzam, ale w każdym razie z, z, z dość szybkiej wody, które bardzo lubiły obcinać boleniowe woblery. Tak mi to troszeczkę śmierdzi, nie powiem nie. Ja bardzo lubię takie szczupaki, bardzo je lubiłem kiedyś. Okonie kiedyś też takie tutaj występowały w Wiśle, ale to już, no to już w ogóle melodia przeszłości. W takim piaskowym kolorze. Bardzo fajne ryby. Te szczupaki tak samo. No, no szczupaki to być może jakaś jest nadzieja, może trzeba się będzie inaczej nastawić, bo ja się jednak na tego szczupaka nie, nie nastawiam. Zupełnie. Mam gdzieś z tyłu głowy, że on może przyjebać, ale, ale to jest bardzo mocno z tyłu głowy i ten hamulec na bolenie rozkręcony w tym nie pomaga, nie? Żeby takiego szczupaka później wyjąć. No ale cóż, co zrobić? Ogarnąć się, kurwa. Skoncentrować się i, i coś na pewno jeszcze, ale nie wiem co. No. No właśnie.
O! To jest kurwa coś już w miarę. Było. Ładny szczupak, ale się spiął. Po pizdowatym holu. Po pizdowatym holu. Whatever, man. Ja pierdolę, co za idiota. Ostatnie dwa, trzy rzuty i znikam. To już mi się naprawdę nie chce. Liczenie na jedno jedyne branie. To już trochę nie na moje nerwy w dniu dzisiejszym. Zwłaszcza, że to jedno jedyne branie już spierdoliłem koncertowo. Kuszenie losu naprawdę niespecjalnie ma tu sens. Choć oczywiście jeszcze to wykonam. Ostatnie parę sztuk. Jeszcze w drugą stronę.
To jest raz czy dwa. I ostatni. Dość. No i to by było na tyle z tego dnia. ósma trzydzieści i wystarczy. Temperatura rośnie. Wprawdzie pod drzewami jest spoko, ale wizja powrotu przez pola, bardziej na otwartej przestrzeni, później gdzieś jeszcze przez miasto w tych ciuchach, no nie chce mi się. W związku z czym spierdalam już, zanim się zrobi gorzej, tym bardziej, że to jak już mówiłem, mam plan na rozwinięcie tego dnia, zupełnie inny. Wędkarstwo nie było dzisiaj kluczową aktywnością, tylko taką na sam świt poranek. No i chyba ją na dzisiaj zaspokoiłem. I tak kurwa się zastanawiam, czy lepiej mieć, po raz kolejny, bo to nie jest pierwszy raz, że się nad tym zastanawiam, czy lepiej mieć jedno branie takie sensowne i je nawet spierdolić, czy nie mieć w ogóle żadnych brań i znów móc ponarzekać na rybostan, że na pewno tu nic nie ma, czy może lepiej napierdolić okonków małych i się wybawić. I naprawdę już teraz sam nie wiem. Dość poważny mętlik w bani, ale to też jest związane z tym, że rzadko bywam na rybach i nie jestem wyłowiony, nie jestem w ogóle wczuty. Sam nie wiem, czego oczekuję tak naprawdę. Najbardziej to chyba oczekiwałem... O, sarenka. No daleko nie widać. Spierdoli? Spierdoli. Eee, no. Sam nie wiem, czego oczekuję. Tak najbardziej to oczekiwałem, że w wschodzie słońca będą brały okonie. No bo to jest taka pora roku, że o tym wschodzie słońca powinny zapierdalać za drobnicę. Natomiast kolejny dzień i okonia ani widu, ani słychu. Ja nie mówię o jakimś sensownym rozmiarze, ale nawet o tych małych pierdzielach, które gdzieś tam przy trawach atakowały właściwie wszystko, co się ruszało, nawet jeżeli było za duże. Niekoniecznie się zapinały, ale z jakieś tam wyjścia można było zaobserwować. W prześwietlonej dość mocno wodzie na pewno by się to udało, gdyby wychodziły. A w ogóle nie wychodzą nic. Kleniki małe troszkę powychodziły, jakieś tam postrzelały w przynętę, ale to właśnie klenie, a okonia zero. Gdzie jest kurwa wiślany okoń? Nie żeruje? W ogóle zawiesił się? Czy może poszedł wpierdalać kurwa raki między kamieniami i kiełże i na tym się pcha? Cholera wie. Może się jeszcze uda sprawdzić w najbliższym czasie, a może nie. Ale zaczynam brak pomysłów na okonia mieć. No zazwyczaj miałem w Światołowie głównie okonie w tej Wiśle, no bo przecież tych okoni troszkę tutaj jeszcze zostało. Ale czemu kurwa nie żrą w sierpniu, o świcie? W ogóle? Duża zagadka. Duża zagadka, nie wiem, czy będę ją tak mocno sprawdzał. Rzeczywiście jakimiś raczkami czy drobnymi gumkami nie będzie mi się chciało. Może się na szczupaka nastawię następnym razem, skoro wziął szczupak. Kurwa mać, już mógł nie brać. To miałbym spokój, wyszedłbym tak jak zwykle następnym razem i chuj. A tak to nie, ja będę kminił. Czy może wziąć ten cięższy kij jeszcze i już typowo pod szczupaka, co? Następną razem na Wisłę. Na tego samego zapolować, na tego siedemdziesiątkę. Albo jakiegoś jeszcze większego może. Może są te nurtowe, piaskowe szczupaki. No na bank, na bank tak będzie. Sam się nie mogę doczekać, co przyniesie nowy odcinek.